Zaśpiewamy teraz piosenkę, która mówi o tym, jak to Krzysztof zdawał maturę.
Ej, za rok matura, za pół roku, już niedługo, coraz bliżej, za pół roku. Minęła studniówka z wielkim hukiem, czas ucieka i matura coraz bliżej. Za miesiąc matura,
Już za miesiąc.
dwa tygodnie, już niedługo, coraz bliżej, dwa tygodnie. Oj, za dzień matura,
Ojej, co to będzie?
za godzinę, już niedługo, coraz bliżej, już za chwilę. To ja już sobie pójdę.
No, no to idź, Krzysiu.
To idź, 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 schowaj się.
Tak, idź. A my wszyscy mocno kciuki trzymajmy? Mocno.
Jak, jak myślisz, Seweryn, zda nasz kolega, czy nie zda, co?
Nie no, myślę, że zda. A ty, Jurcia, co?
Ja, ja się wstrzymuję od głosu.
Co powiedziałeś, co?
Że się wstrzymuję od głosu.
Wstrzymuję się od głosu, taki kolega jest.
Nie no, tyle razy zdawał, powinien zdać w końcu.
Ja mam jeszcze wątpliwości, bo wiecie, on za bardzo za tymi dziewczynami. A wiadomo, jakie są dziewczyny przecież.
O, no, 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 bardzo cię przepraszam, jak to jakie? Bardzo dobre, nie?
Powiada, że bardzo dobrze. Popatrzcie, jaki znawca. Taki mały, ledwo go ziemi widać, dlatego tam z tyłu na, na krześle siedzi, żeby go bardziej widać było. A już za dziewczynami się ogląda. No.
Tak, tak, wcale się nie oglądam, tylko dziewczyny są fajne, bo mi mamusia mówiła.
No.
O.
Mamusia mówiła. Przecież powiedziałeś, że, że są bardzo dobre dziewczyny.
No one są dobre, tylko że źle na oczy działają.
Jak to?
Jak się później portfel otworzy, to pieniędzy nie widać.
A tak jest. Cicho, cicho, idziesz.
Nie, no zadowolony taki to zdał pewnie. Jak ci poszło, Krzysiu, no.
Znów za rok matura. Za rok cały Już niedługo, coraz bliżej, za rok cały. Już niedługo, coraz bliżej, za rok cały.